Mnie to denerwuje, jak marża nie zostaje w Polsce. I teraz system opiera się na spółce akcyjnej, która jest monopolistą, która odpowiada za cały ten system kaucyjny w Polsce. Ona się chyba nazywa, nie wiem, Polska Spółka Kaucyjna, coś w tym stylu.
Mhm.
I zgadnij, kto jest jej udziałowcami. No, Carlsberg, Heineken i polski jakiś tam konglomerat browarowy, ale on jest polski tylko z nazwy, bo jest pod kontrolą japońską, więc głównie Duńczycy. Ba, to ci Duńczycy są wpisani jako beneficjenci rzeczywiści tej spółki, więc 40 miliardów złotych przez najbliższe 10 lat, które od nas popłynie, bo umówmy się, no mamy możliwość zwrócenia tej puszki, ale powiedz mi, że starsza pani, która mieszka w bloku, będzie na, nie wiem, 25 metrach kwadratowych i jeździ autobusem do Biedronki, będzie wracała z takim wielkim <laughs> workiem i
Hmm. No tak, ale nie każdy będzie je zwracał, nie? Tak.